Witam wszystkich kolegów i koleżanki. Dzisiaj spotykamy się tak troszeczkę, żeby tutaj zareklamować kolegi portal nowy aukcyjny. Jak każdy wie, współpracuję praktycznie od początku z portalem aukcyjnym Pigebook. No wiadomo, że to jest taki polska pipa, jak to się mówi, czyli no chyba jeden z najlepszych portali w Polsce, jeśli chodzi o aukcyjnych gołębi. No ale tutaj mój kolega, z, można powiedzieć, z, ze wspólnego rejonu założył też portal aukcyjny pod nazwą Złoty Lot. No i tam wprowadził też środki, które ja już tam testowałem i cały czas podaję w rozpłodzie. No i poprosił mnie, czy no, dam na rozkręcenie po prostu kilka gołąbków od siebie. No wiadomo, Wiktor na Pigebook, no to ma u mnie zazwyczaj zamawiane gołębie dużo wcześniej. Gołąbki, które tam praktycznie uhodowałem w tym roku do odsprzedania. Gołąbki się rozeszły. Wiadomo, jakieś były aukcje charytatywne, była jakaś aukcja moja. No i wiadomo, indywidualni hodowcy też sobie ode mnie gołąbki zakupili. Tam jeszcze może jakiś pojedynczy gołąbek jest, ale to jest, jak to się mówi, albo gołąbek późny, albo zamówiony, ale bardzo późny. Także postanowiłem, wyjmie, że wyjmę dla kolegi gołąbki z rozpłodu. To nie są żadne poselekty, jakby ktoś myślał, zresztą zaraz zobaczycie. Zaprezentuję te gołąbki, ale w pierwszej kolejności pokażę może, jak ta aukcja, daj tu pod telewizor, no wiadomo, że tam nie, tak nawet z daleka. Portal aukcyjny, jak wpiszecie Złoty Lot, wyskoczy taka, taka strona. No i wiadomo, że to jest na telewizorze, to nie mam takiego idealnego podglądu, ale tu akurat są gołębie. No i wejdziemy przykładowo w gołębie, które ja dałem na... No, nawet nie można, no, chyba można, zaraz zobaczymy. Zbyt dużo otwarte, no ale mniejsza z tym. Jest tu przykładowo e, siedem gołębi ode mnie. E, także możemy już normalnie, e, normalnie już możemy na mnie i zacznę, zacznę prezentować, jakie to są gołębie. Mogę powiedzieć tylko tak szczerze, te gołębie były kupowane u mnie nie później, tu żaden, jak dwa lata wstecz, czyli dwa sezony maksymalnie były u mnie w rozpłodzie. Gołębie pozostawiły u mnie, jak to się mówi, swoją krew, bo były dokupywane tylko i wyłącznie jako do krzyżówek, bo ja tam już jakichś nowych linii w gołębniku nie chcę ciągnąć, tylko ewentualnie dokupuję gołębie z bardzo dobrym pochodzeniem. No i ewentualnie wprowadzam swoje sprawdzone linie. Pierwszym gołąbkiem będzie gołąbek Jansen.
Jest to gołąbek. Możecie koledzy, weź tak, żeby było dobrze widać. Jest to gołąbek przepięknej budowy, bo niektórzy myślą, że jakieś poselekty. Jak wejdziecie na stronę Złotego Lotu, aukcja kończy się za dwa dni, czyli pewnie to w piątek będzie. Jakoś w wczesnych godzinach popołudniowych. Zobaczcie na tego gołąbka. Wszystko, na skrzydełko, uskok, dekalaż. Ogólnie. Gołąbka tam na zdjęciu jest zdjęcie aktualne, to nie jest zdjęcie. Jest to Jansen. Ja go zakupiłem, zamówiłem tego gołąbka z Centrum Hodowlanego Europa od świętej pamięci Stanisława Rycombla. Po prostu po rozmowie, bo znaliśmy się dość dobrze, po rozmowie po prostu zapytałem się, czy ma jakiegoś konkretnego z, z linii Jansen i mi odstąpi. Także jest tu Jansen o numerze czterysta. Ten Jansenek, można tam wszystko sprawdzić dokładnie w rodowodzie, ale jest jednocześnie kuzynem do najlepszego lotnika Polski w dwa tysiące dwunastym roku w kategorii H. Jest to gołąb Jansen van Loon. Jest to najbardziej, jak to się mówi, z tego co ze Stanisławem rozmawiałem, na daną chwilę jeden z czyściejszych Jansenów, którego mieli i mogli mi odstąpić. Gołąb ma takie plecy. Widać te, Natalka, dokładnie, żeby to było widać, żeby to nadaremno. Także to jest gołąbek tam wystawiony numer jeden. Następnym gołąbkiem odłożymy jest samiczka, którą zakupiłem również dwa lata temu. Mam, mam tak po tym Jansenie, jak i po tej samicy, oczywiście one były parowane u mnie. Ta samica była odkupiona od Krzyśka Szkolnego, jak wtedy wysprzedawał część tego rozpłodu. Jest to oryginalna samica Gino Kikle. Jest to w rodowodzie, jest to po bracie Devi Prince'a, parowany na córkę Prince Rudy. Również gołąbek kapitalny. Mogę powiedzieć, że po tym gołąbku fajnie mi latały na W G Rogowo w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Także samica jest kapitalna. Nie dałem, jak mówię, poselektów. Jak ktoś sobie chce, może sobie te gołąbki przejrzeć tam i nabyć. Aukcja kończy się już w piątek, żeby nie przegapić, bo drugi raz zaznaczam, drugi raz te gołąbki już nie będą wystawione. Ja to dałem tylko ze względu na to, że kolega mnie poprosił, chce rozkręcić swój portal aukcyjny i dałem dobre gołąbki. Następnym gołąbkiem samica była zakupiona na portalu Pipa. Jest to samica oryginalna od Kulbaczka, Lubomir Kulbaczek. Samica również przepiękne Ona jest mniejsza, ale ma fajną muskulaturę. Jest to samiczka starsza, ale sprawna, jak to się mówi, jajka nosi. Jest to podwójna wnuczka Toni. Wiadomo, Toni, wspaniały rozpłodowiec, dziadek i ojciec tam olimpijczyków. Chyba najlepszy gołąb rozpłodowy, podstawowy gołąb rozpłodowy u Lubomira Kulbaczka, mistrza Czech. Co mogę powiedzieć? Przede wszystkim tam ma na pipie wystawione. Teraz będzie w święta się kończyła Lubomira aukcja, to tam wnuki, prawnuki, praprawnuki są na pipie, można zobaczyć, za jakie konkretne pieniądze idzie. Ta samica również, mówię, była na pipie kupowana, na nią jest e, poświadczenie D N A, no i zdjęcie, e, jak było na pipie wystawiana. Jest tak, także jest z D N A samica. Jak ktoś chętny, proszę sobie tam zobaczyć. Następną samiczką na aukcji jest samica przepięknej budowy, niebieska pstra, linii Kitla z Leo Hermansów, tam dołożone gołębie. Tą samicę zakupiłem, jak Paweł Sławek takich o, sprowadził tych gołębi do Polski, ja nią zakupiłem na aukcji. Powiem tak szczerze, bardzo fajne, szybkie gołębie z tej samicy wychodzą. Także tam już na aukcji jest nią zainteresowanie. Następnym gołąbkiem jest gołąbek podwójny wnuk Iwana. Jest to gołąbek zakupiony od Tadeusza Kapturskiego. Wiadomo, Tadeusz Kapturski kiedyś bardzo dobry hodowca na skalę Polski. Teraz od paru lat zajmuje się gołębnikiem rozpłodowym, skupuje kilka gołąbków z dobrym pochodzeniem, z papierami, z D N A i rozprzedaje to dzieciaki po nich. Także kupiłem od niego podwójnego wnuka Iwana i parowany był właśnie na tą podwójną wnuczkę Toni i mogę powiedzieć szczerze, że mam po niej gołąbki po lotach, także jak ktoś by był zainteresowany sobie, to yy, naprawdę ta para do siebie pasuje. Dają piękne gołębie, gołębie bardzo fajnie polatują. Jak się nie sprzedadzą, zostaną u mnie w tej konfiguracji. Yy, tutaj jest rodowód od pana Tadeusza Kapturskiego. No i oczywiście oryginalna, to jest samica, matka jej, córka Iwana, też na pipie kupowana. No i tu są rodowody ojców, od Herboców wiadomo, dzieci Iwana. Następnym gołąbkiem jest gołąbek od Wieśka Kurka.
Jest to też unikat, już ja uważam chyba. Gołąbek też, wiadomo, gołąbki są poszczepione, wszystko doszykowane. One są doszykowane do parowania. Aukcja się kończy, co się nie sprzeda, pewnie w styczniu puszczam w pary. Gołębie są gotowe. Jest to syn Małysza. Małysz, wiadomo, najlepszy gołąb Polski, pięć razy pierwszy. Małysz wyparowany był na córkę Iwana, czyli to też jest na Iwana. Wiadomo, z, mał, z tej rodziny co Małysz był, pełna siostra coś tu pisze, jest, był pierwszym asem w R P A w dwa tysiące szóstym roku. Z tej rodziny, tak, żeby, także gołąbki też idealnie pasują na wspólne gołębniki. Jeśli chodzi o tego gołąbka, co my tam jeszcze mamy? I ostatnim gołąbkiem siódmym, ale to nie jest e, ostatni, że jest najgorszy. E, one wszystkie są przepiękne, wiadomo, są u hodowcy, nie u paprocha, e, czyli w automacie gołębie są idealnie utrzymane. Zobaczcie, jaki gołąbek. Tego gołąbka zakupiłem, jak wysprzedawał jeden z braci zborowskich e, tą swoją hodowlę, e, ograniczał. To był gołąb lotowany, to jest imbret na tą złotą matkę, czyli babkę tych, tych, matkę tych złotych olimpijczyków. Jest to oryginał bracia Zborowscy, czyli yy, zaraz rodowód przeczytam dokładnie. Yy, jest to, był to gołąbek lotowany. On był yy, prezentowany u Wiktora tam na filmie jako jeden z ładniejszych gołębi wtedy yy, bracia Zborowscy mówią na tym filmie o tym gołąbku. Także gołąbek jest yy, na aukcji, yy, na złotym locie, a on się wywodzi po pełnym bracie tych złotych, złotej pary, czyli syn złotej pary, brat do tych trzech olimpijczyków, parowany na wnuka tej złotej matki, czyli e, e, trochę imbret. No i to ja mówię, jak coś, to to jest obecnie na złotym locie, nowy portal aukcyjny, a w najbliższej e, czasie pojawi się aukcja również u Wiktora, czyli jak ja to mówię, na polskiej pipie, bo tam się dostać, żeby wystawić gołębie, to to też trzeba mieć, e, uważam, że dobre wyniki. E, no i tam się pojawi moja aukcja i aukcja charytatywna. Na tej aukcji mogę tylko powiedzieć, co będzie u Wiktora, e, tak w skrócie. Będzie podwójny wnuk mojego trzyósemka, najlepszego lotnika. Jednocześnie jest to półbrat do, e, w trzech kategoriach e, as okręgu w tym roku. E, będzie tutaj po bracie zero jeden od Piotrka razy córka od Łepuchów zero zero dwa. Będzie po, bezpośrednio córka po moim tym najlepszym lotniku w trzech kategoriach as okręgów, w dwóch kategoriach, w trzech kategoriach as oddziału. Przez dwa lata najlepszy lotnik oddziału. I pełna Pełna siostra będzie do mojego asa. I tam może jeszcze kilka jakichś tam pojedynczych, może dwa wystawię. Także wszystkich serdecznie pozdrawiam, zapraszam tak na portale aukcyjne, bo jest to sezon, jak, sezon, jak to się mówi, transferów, co hodowcy sobie mogą coś nabyć, coś sprzedać. Zapraszam do kontaktu ze Złotym Lotem. Jest to nowy portal, ale chcemy chłopakowi pomóc, niech się rozkręcić. No i wiadomo, zapraszam na tą naszą polską pipę, e, czyli Pigebook. Serdecznie pozdrawiam, dobry lot.